Witam ponownie. E, temat tej bramy, no, obiecałem, że mu poślę film, jak to wygląda, jak to jest gotowe wszystko. No niestety, ale nie miałem czasu, więc dopiero teraz do tego podeszłem. A wygląda to tak. Brama działa dobrze, oprócz jednego pilota, e, który oryginalnie przyszedł razem, razem z bramą, był zalany wodą, więc najprawdopodobniej będzie coś w nim uszkodzone. No ale montaż był samodzielny, więc gwarancja tego nie obejmuje. Zamontowane są do tego e, lampka oryginalna z Nice'a e, i oryginalne czujniki też nice'owskie, które no, obawiałem się, że nieoryginalne mogą nie działać, więc zamontowałem oryginalne. Brama działa bez zarzutów, kosteczka ułożono. No i tak to wygląda. Poza tym jednym pilotem wszystko jest w najlepszym porządku. Zamykanie jednej części, dwóch części. Z tym, że ogranicznik ten, który jest na środku, jak najbardziej musi być, ponieważ brama będzie miała luzy. Jeżeli chodzi o te skrajne, okazało się, że jednak nie musi ich być, więc oczywiście ich nie zamontowałem. Siłowniki są umiejscowione na zewnętrznej części słupka, inaczej nie będzie się otwierała do dziewięćdziesięciu stopni. To jest taki mały mankament. I to na tyle. No. A jakby ktoś chciał, kostka z Prewrowu jest z Rybnika.